Tu się nic od ostatniego odcinka nie wydarzyło i witam się z wami w kolejnym odcinku i powiem wam, znowu daliście czadu i daliście mi kolejną fajną wskazówkę. Jaką? Ja już wam pokazuję jaką. No kurczę, zawsze coś idzie z tych filmów wyciągnąć, coś fajnego. No i ogólnie nie spodziewałem się aż takich wyświetleń z tego filmu. Myślałem, że będzie bieda z nędzą, ale jest okej i za to wam bardzo dziękuję, że chcecie to oglądać i że korzystacie z tego i też mi pomagacie w tym oto sposobem. A co teraz udało mi się wykombinować poprzez wasze komentarze? To daliście mi no normalnie piękną wskazówkę. To jest idealne miejsce na te bezpieczniki, tylko że to będę musiał wymienić na większą tą wersję i ona będzie tu ładnie cała wypełniała tu tą oto przestrzeń. No i kurczę, nie dość, że dojście jest eleganckie, to jeszcze to, no kurde, no jakby to stąd miało być. No jest piękna sprawa. A może ktoś z was skorzysta jeszcze z takiej oto tutaj, jakby to powiedzieć, takiej wskazówki i też to zrobicie. I wystarczy tylko wyprowadzić stąd przewody sobie tutaj do deski rozdzielczej i mamy wszystko, co chcemy. Jest pięknie. Doprowadzić tutaj trzeba plusowy przewód, taki najpierw taki mocniejszy, może prosto od bezpieczników i albo po prostu przez stacyjkę go dam, prosto do stacyjki, od stacyjki tutaj da się ten przewód i po kolei, po kolei będzie wszystko podłączone, także będzie ok. No i dobra, olej do wspomagania właśnie zalałem, bo zakładałem pod brakujące opaski, są pozakładane. Się udało mi znaleźć takie fajne zakuwane, które ładnie wyglądają, a zalałem go, gdzie jest ten? O, takim boksolem. Bardzo fajny, rzadki olej, który powinien fajnie się tutaj sprawować w tym układzie wspomagania. No ale to za chwilę sprawdzimy sobie w dalszym może ciągnie części odcinka, bo może dzisiaj będzie tak, że w dzisiejszym odcinku on będzie już cały gotowy. A właśnie płynu dolałem resztkę, się odpowietrza. Dolałem trochę świeżego, bo tam było za mało. Tu już widzieliście te zegary. Są ładne, piękne, nowe. Nowe, nowe, nowe. Tutaj jest dawca. A tu mamy tą paczuszkę, czekajcie. Tu sobie to zerwię. O tak. I tu mamy właśnie te prezenciki od firmy Horpol. A właśnie, dużo było zapytań co do właśnie co takich emblematów. To wam może podlinkuję, albo na TikToka może podam właśnie wam namiary na tą firmę, która robi takie fajne rzeczy i gadżety. A tu mamy już właśnie rzeczy, które uzupełnią tą całą elektrykę w tym ciągniku. O, tutaj to się przyda, bo muszę paczuszkę zapakować.
<laughs> Pięknie. <laughs> Drugi. O Jezu. A będzie wysyp komentarzy. Opór. <laughs> Jezu, jak ja się cieszę. No, będzie, że się cieszę jak mysz do sera. <laughs> O, tu są dwa gniazda. Za chwilę wam pokażę, ale o. To jest właśnie ta zagadka, co była. Takie oto stroboskopy, jak się wymawia poprawnie? Lampy ostrzegawcze. O, tak powiem. Nieźle, co? I one będą umiejscowione właśnie jeszcze nie wiem gdzie. Kurde. Ale jestem podjarany. O Boże święty, także bardzo dziękuję za docenienie. Bo powiem wam, tylko jeszcze one mają dwie funkcje, właśnie widzę, że one są dwufunkcyjne. To jest tak mocowane, czy nie? Tak nie. Tak to nie jest mocowane, to jest w tą stronę mocowane. Tylko teraz jeszcze trzeba będzie na krótko podłączyć, zobaczyć, jakie one mają funkcje. O tak. I kurczę, jakby to zrobił? Kurde, jakoś tu może, nie wiem. Teraz zagadka jest. Kurde, bo to tego nie przewidziałem ogólnie. Bo co, można to po prostu tak do kratki dać. Gdzie jest ta kratka? Kratka, kratka, kratka. O, tu, nie? I ewentualnie wkręta dać i on będzie wkręcony w to i będzie leciutki, malutki czubeczek wystawał. A, bo ja wiem, jak po prostu tak to dam. O, tu. Ale jeszcze coś mnie ciekawi. Ja tam tutaj takie dwie śrubki, one przecież nie będą w ogóle przeszkadzały tutaj, nie? Kurczę. A na początku zostawię srebrnym, bo dużo ludzi mówiło właśnie, żeby czarne to zrobić, ale zostawię na razie srebrne i zobaczymy, jak będzie to z całością. Jak będziecie, dużo komentarzy będzie się powtarzać, że będzie na czarno, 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 to pomaluję na czarno, nie? Ale jeszcze teraz zostaje tutaj kwestia tej oto zaślepki. Tam trzeba będzie to zaślepić, coś tam trzeba wykombinować. Nie będę tego już spawał, nie będę tego wyciągał i zostawię to już na srebrno, nie? Tak jak w oryginalnych też były te srebrne te deski, nie? I tak to zrobię. A teraz tak, podłączymy sobie. O, tu już działa. O lala. To. Ale nie ma dużego zbytnio poboru, nie? Bo prostownik praktycznie nie zmienia swojego tonu. I teraz zobaczcie, robimy tak. Tutaj jest masa, nie? Kurde, ostatnio też coś pokazałem w ostatnim odcinku i kurde, tak pokazałem, że nie było nic widać. Wy nic nie mówiliście.
Co nie działa? Wow. A ten niebieski do czego jest? Może bym przeczytał instrukcję, co? Jak wy myślicie, a wyczytać instrukcję? O, ale daje. A jak je dwa razy dam? To będzie hit combo? Dobra. To czy jest ten niebieski? Nie wiem. Jakby podłączył tutaj masę? Kurczę. Nie wiem. Zaraz przeczytam. O kurde, zaraz tu zrobię pożar. Tak więc bardzo dziękuję firmie Horpol za taki fajny geschenk. Jak to u nas mówią. Geschenk to po kaszubsku prezent. Pewnie z niemieckiego powiedział, ja ty Niemcu jeden. Nie, nie, nie. Ja tam do Niemiec się nie zaliczam. O. A tu mamy takie fajne, ale jakie ładne, ładnie wykonane. Zobaczcie, jaka ładna, szeroka nakrętka. I sobie go w fleksie, poproszę, ty idź na bok. I tutaj właśnie zamontuję zaraz tą oto podstawę. O kurde, muszę trochę rozfrezować, a z drugiej strony, bo to tak na czuja, bo nie widziałem, jaki to jest gwint, a tu jest, teraz widzę 22 razy 1,5 gwint. Taki sam jak przy pneumatyce. A tu jest nieco większy? O, tu jest idealnie. Widzicie? I teraz zobaczcie, teraz muszę tylko tutaj polutować. Czarny chyba. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale za chwilę zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. To tak. Ale jest piękne. Kurde, ale to mocowanie wam powiem. Ja ogólnie trochę tych mocowań przerobiłem, nie? Ale to mocowanie czuć, że to jest takie solidne, bo zazwyczaj jest takie byle jakie te mocowania są. A to czuć, że jest takie solidne. Ja tu nie chcę ogólnie w żaden sposób tak zachwalać tego, bo to ogólnie nie o to chodzi, ale jest bardzo solidnie wykonane. Ja te końcówki lutowane obcinam, bo one przy lutowaniu to tylko przeszkadzają. Ja i tak to wszystko lutuję. O, ciach.
Czerwony do czarnego bym dał, bo biały to jest masa. A tutaj w tym przypadku tutaj czerwony to będzie plus, to będzie czarny. Mam nadzieję, że moja teoria się sprawdzi. I wiecie co? Podłączymy sobie tak na krótko. A, i jeszcze ogólnie chciałbym wam... Tam wrzucił mi się jeden komentarz. Ja tam na takie komentarze durne nawet nie odpisywałem, bo moim zdaniem nie ma to większego znaczenia. Czekajcie, włożę tutaj tego koguta. Czy tu będzie za nisko? O kurczę, nie wejdzie chyba. O, może na styk. On ma taką podstawę fajną, giętką, dzięki której można go nałożyć. I zobaczcie, gdzieś idzie ten. O. Się nic mu nie stanie, właśnie on jest właśnie na takim giętkim i ktoś mu tam napisał, że końcówki nie były zalutowane. Każda jedna końcówka była lutowana, jak sami widzicie, jest lutownica, jest wszystko. I to wszystko było tu lutowane. Tak więc tu nie ma lipy. Teraz tu podłączymy. Teraz który będzie od koguta? To jest pozycja. Kierunkowskaz. A może po oznaczeniu, co? Dwójka. Dwójkę trzeba znaleźć. I to będzie to. Dwójeczka. Poproszę dwójeczkę. Jak w szansie na sukces. A. <laughs> Działa. Jaka beka. Działa. Się udało podłączyć, nie? Ale jak będą dwa, to będzie dosłownie, to będzie opór. Wow, będzie pięknie. Ja nie mogę. Czy nie wiem, czy trochę nie będzie już tak kiczowato. No nie, chyba co. On mógł być, to ten uchwyt, teraz tak widzę, że on mógł być niżej, nie? Zrobiony, żeby te koguty ogólnie, żeby był ten kogut, o, tu mógł być ten uchwyt, na przykład tu i ten kogut byłby wtedy, odtąd się zaczynał, on byłby nieco niżej, ale od biedy może być, jest pięknie. Jeśli się nie mogę doczekać efektu finalnego, gdzie może dzisiaj już w nocy wytestujemy całe oświetlenie. Chwilę później już mam ramkę bezpieczników tak jak należy. To jest na 8, a to jest na 6. Troszkę zostało to potorturowane flexem, ale nie ma dosłownie do czego się doczepić. To jest wszystko tak ładnie włożone. Wszystko na ścisk. Ja dziękuję wam. Dziękuję wam. Kolejny raz daliście klasę. Pokazaliście, że można na was liczyć. I teraz co? Należałoby to wszystko popodłączać.
I mamy kolejny dzień. Przyjechałem tutaj właśnie nagrać cokolwiek tutaj z budowy tej instalacji i przepraszam, jeżeli będą zakłócenia w dźwięku, bo niestety tutaj ta kamera to jest stara kamera, tutaj jest ta ostatnio kupiona nowa i ona odmówiła posłuszeństwa. Tak więc nie idzie jej włączyć. A ktoś się do mnie odzywał coś tam z serwisu właśnie tych kamer, tak więc poprosiłbym o ponowny, kurczę, kontakt, bo niestety, jakby to powiedzieć, no w natłoku tych wszystkich wiadomości to po prostu ginie, bo tych wiadomości naprawdę dziennie dostaję naprawdę bardzo dużo od was i te wiadomości mi po prostu giną, bo one tam, wiecie jak to jest, nie? Dobra, teraz tak, przechodząc do meritum, została zrobiona instalacja właśnie w ten oto sposób, zostało to wszystko opatulone taśmą parcianą. Jak widzicie, wszystkie konektorki połączenia zostały zalutowane. Tu jak widzicie, o, wszędzie został położony lut. To jest tak, pierwszy kabel to jest tutaj wzbudzenie rozrusznika. Drugi przewód to jest tutaj do kontrolki zaniku ciśnienia. Trzeci to jest tutaj impuls do alternatora, bo inaczej ten alternator nie będzie działał, trzeba podać z kontrolki, ale to może bardziej wytłumaczę, jak już będę podłączał to wszystko. I tutaj mamy klakson. Tu akumulator już też podłączony, już tak mniej więcej. Tu jest zasilanie, tu jest plus na rozrusznik. A tak, tu jest pod maską, wszystko ładnie poprowadzone, pospinane. Jeszcze tutaj będę musiał takie spinki kupić do kabli, przewodów, przepraszam, do przewodów. I to będzie jeszcze tak tutaj podpięte, takie wtykane i wtedy można to spiąć ładnie. I tak właśnie mam podłączone te stroboskopy, a za chwilę może wam odpalę i zobaczycie, jak to działa. No i kurczę, widzicie, miał być fajny odcinek, wyszła kicha przez kamerę. No i no będę musiał na szybko kupić drugą kamerę, dzięki której będę mógł dalej kontynuować nagrywanie, bo jest zapotrzebowanie na filmy, jest co nagrywać, a sprzęt nie daje rady, nie? Tak więc tutaj mam plus już wyciągnięty. Zobaczcie, pociągnąłem taki gruby przewód plusowy. Plusowy taki właśnie, żeby nie zabrakło tutaj prądu, bo do zasilanie tutaj do tego wszystkiego musi być dość, dość grube. A już potem rozprowadzenie spokojnie sobie taki przewód sobie da radę, bo on, taki przewód będzie rozproszony na innych takich 10. Tak więc powinno to sobie spokojnie dać radę. No i co? Chcecie coś zobaczyć? To czekajcie, może zamkniemy już maskę i zobaczycie teraz, jak to wygląda od strony O! Ja pitole! Ale trzasło. A tak to właśnie wygląda. Jeszcze nie mam tutaj tego ogranicznika zrobione. A tak wygląda właśnie tutaj przód. Lampy tutaj te przednie to są takie wesemy. Wesemy tutaj są, to są od 80. Zamontowane w taki oto sposób. I powinno dawać to radę, nie? Tak więc teraz tak. Najpierw to podłączymy. A najpierw tu trzeba o masę, bo tu masa jest poprowadzona. Stąd będzie gdzieś masa, stąd tu wzięta jest na cały przód. Tak więc tam już nie będzie problemu z masą. I teraz tak, tu mamy coś. Czekajcie, bo trzymam tą kamerę, bo nie mam żadnego uchwytu. O, to są halogeny i koguty. Czekajcie. O. Tak one działają w tandemie. Pięknie, co? Nieźle. Kurde, ja wam powiem bajat. Nie mogę się doczekać, kiedy w końcu nie wyjadę. To są właśnie halogeny. I teraz jeszcze. Czekajcie, czwórka, piątka. Siódemka to była przód. Siódemka tu. A teraz masa uciekła, bo wszystko tak widzicie prowizorycznie. <laughs> Coś tu uciekło. O. Ta masa jest jednak jeszcze słaba. I co byście powiedzieli na to? No kurde, baja, co? Tak więc teraz tak to wygląda. Tak się prezentuje przód oraz zapalone koguty. Pięknie, teraz jeszcze muszę zamówić po niedzieli te naklejki tutaj już docelowe. I to już tak dopełni tego dzieła, gdzie będzie wszystko podłączone. Ale to kozacko wygląda. Jak to wam się podoba? Będzie? Będzie to działać? Będzie robić w polu? A jak widzicie, tak właśnie mam zamontowane te światełka, że zostały tu wkręcone śrubki nierdzewne i one zostały przykręcone do tych właśnie lampek. Moim zdaniem powinno to wytrzymać. I jak ta kratka wygląda? Będzie ok, czy jednak ją malować? Co? Dajcie znać, czy byście to zostawili, czy jednak pomalowali, bo jest tych głosów na pewno. No jest bardzo dużo, a ja <laughs> naprawdę już jestem trochę dzisiaj zmęczony, bo dzisiaj też działałem, widzieliście na TikToku może tam, co robiłem te hamulce, właśnie trochę też mnie ta sytuacja też tam zmęczyła. I będzie kolejna robota z tamtym ciągnikiem. To będzie domalowanie będą blachy. Także dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć malowanie blach. Moim zdaniem troszkę słabej jakości te blachy, bo gdzieś z internetu zamawiane, ale to zobaczycie na odcinkach, jak to wygląda. Jakbyście chcieli, dodajcie znać, czy byście chcieli takie odcinki z malowania nowych blach.
A na tą chwilę już będę kończył. Także życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.